No siema, z tej strony Pitek, a to jest kolejny odcinek z serii Zacznijmy w Castle Clash. Dlaczego była przerwa? Problemy zdrowotne i techniczne. Zdrowotne to tam pieprzyć, yy, techniczne. Zepsuł mi się program do renderowania filmów. I teraz, dlaczego to jest takie istotne? Yy, film zrenderowany na YouTube'a wrzuca się jakieś piętnaście dwadzieścia minut, taki dwudziestominutowy, a taki film yy, niezrenderowany będzie się wrzucał powiedzmy osiem godzin. I to jest trochę denerwujące, jak taki czas wrzucania jest, plus nie mogę jeszcze tych wszystkich strzałek, nie mogę zrobić cięć, to też jest dość wkurzające, także materiał musi być naprawdę porządny, abym go wrzucił i dlatego ten odcinek próbuję czwarty raz nagrać. Yy, wieżę. Mamy trzy ścieżki do wyboru, którymi będziemy szli. Co? Nieważne. Yy, na początek proponuję jednak zainwestować w Arrow Tower, z takiego powodu, że ma największą il- ilość punktów życia. Na początkowych H B M-ach, powiedzmy do J, one się oczywiście przydają najbardziej. Ale już na tych późniejszych, no tak pewnie widzicie już, że B cztery to jest z poprzedniego odcinka gdzieś, mm, który, którego nie wrzuciłem. Ale następne to już jednak yy, Magic Tower. Zdecydowanie, ale to powiem o tym może kiedy indziej. Yy, na początek Arrow Tower, are you sure? Tak. Mm, dla przykładu, ta wieża też ma dziewięć tysięcy życia. Yy, plus, czekajcie, range się zwiększył? Nie, nie zwiększył się. No to trochę szkoda. Mm, no i dobra, co dzisiaj? No robimy H B M-y. Może się w końcu uda zrobić to B, bo ostatnio miałem te sześć podejść i się nie udało. Zobaczymy teraz, znaczy ostatnio, wy nie wiecie, kurczę, bo nagrywałem i już miałem cały odcinek i nagle musiałem przerwać z przyczyn, kurczę, organizacyjnych, czytajcie babcia. No i dobra, yy, pierwsza fala. Tu mamy trochę entów. Enty nie są problematyczne. Bardzo łatwo można je rozwalić. Fokusują, słyszycie mojego psa chyba. Bo oczywiście się zamknąłem, odizolowałem do, od świata, bo... Aż cholera jasna. Czekajcie. Okej, może będzie lepiej. Mam nadzieję. Mm, no dobra, pierwsza fala już się skończyła. Nie straciliśmy ani żadnego herosa, ani żadnego budynku. E, oczywiście, wyupgrade'owałem herosów. Trytona zupgrade'owałem na kolejną gwiazdkę, to już na H czwartą. E, mogę do, go do osiemdziesiątego poziomu próbować wyekspić. E, plus kupiłem sobie Angela. Mm, powód tego był taki, że potrzebowałem healera na H B M-ach. I to bardzo potrzebowałem healera. Co zaraz będziecie mogli chyba zaobserwować. Plus healer, e, Angel jest o tyle fajną jednostką, że on lata. E, a jednostki, które latają, mogą albo przelatywać nad murami, albo mają taką opcję, że powiedzmy Enty albo Guardiani ich nie, nie atakują. Ani się nie fokusują na nich, ani w ogóle nie mogą ich zaatakować. Także to jest bardzo fajne. No i niestety już polegliśmy na B trzy. Już kurde, porządnie, porządnie, naprawdę wytrzymałem długo.
Nie ma sensu tego przedłużać. No to jeszcze raz. W końcu się musi udać. Tym bardziej obstawiam, że mam na tyle dobrych herosów, że to się w końcu na pewno uda. To już nie ma innej opcji. Z takimi herosami co prawda wiem, nie mam żadnego legendarnego, ale Inżynier, Tryton, ten nowszy, no, powinno starczyć. Chociaż mogłem tego Werewolfa, kurczę, wymienić za mm, Marksmana, bo jednak Marksman atakuje trzy cele skillem i atakuje dość szybko. A Werewolf tak trochę, no bym powiedział średnio. Ale jest tankiem, tank się przyda. E, to jest już baza na poziom ósmy. Nie pokazałem wam chyba na poziom siódmy, bo chciałem pokazać w poprzednim odcinku, ale kurczę, już mówiłem, poprzedni odcinek był do dupy. Chociaż mogłem wrzucić, ale <clears throat> czas wrzucenia, przepraszam, bo trochę rzeczywiście jestem chory. Mm. Trochę czas wrzucenia mi przerósł moje oczekiwania. Bo jak poprzedni odcinek trwał chyba z pół godziny, to kurczę, miał się wrzucać jeszcze dwanaście godzin, coś takiego, ja pierdzielę, mówię. Nie ma sensu takiego, takiego czegoś robić. Bo to kurde cały dzień wrzucenia jest, jakby nie było. No dobra. Mm, B dwa. Ładnie. Jeszcze coś tam się oddzieliło? Nie. No bo to jakieś minionki były, to Tryton hard walił. Tak. Następna fala. Jest dość zróżnicowana i ten engineer kurna ze sprintem jak na olimpiadzie kurna zapieprza. No idzie na śmierć. Herosi, którzy mają mało życia, nie powinni mieć dużą prędkość poruszania się. Taki jest na przykład, przy, na przykład przykład, no tak, taki jest przykład w Ninja i Assassinie. Oni bar- mają bardzo mało życia, bo bazowe tam chyba Assassin koło tysiąc czterdzieści, a Ninja tysiąc trzysta, to jest naprawdę niewiele, a mają dużą, bardzo dużą prędkość poruszania się. Dlatego giną jako pierwsi zawsze. To nie jest przyjemne. Tak samo ten inżynier, który ma tam chyba osiemset coś, osiemset czterdzieści trzy? Dobrze mówię? Dobrze chyba mówię. E, punktów życia bazowych. Jak tak zapierdziela, to na pewno zginie szybko. Także nie polecam. Właśnie sprint. Sprint jest talentem dobry do herosów, powiedzmy pokroju tank, pokroju jakiś debuffer, oni tak się chyba nazywają. Ci, którzy no debuffują, debuffują, nerf, nerfią enemy herosów. Yy, ewentualnie coś pokroju Cupid, Pumpkin Duke na arenie, to jest całkiem przydatne. Ale najbardziej moim zdaniem się sprint przydaje do wolnych herosów, takich jak Reaper albo Spirit Mage. U siebie na głównym koncie mam Reapera z cztery na pięć sprintem i porusza się z taką dokładnie prędkością jak wszyscy inni herosi. Nawet może trochę szybszy jest, ale to akurat lekko. I znowu pies. Ale teraz wam nie będę przerywał albo cię wyciszał, bo jest dość ciekawa sprawa. Teraz jakby tak Tryton walnął, to... A, jednak chyba... Niestety. Ale było blisko. Na razie moja najbliższa próba. Najlepsza.
Jeszcze raz. Tak jak mówię, w końcu się musi udać. Podobny spawn jak poprzednie. Fajnie w ogóle wygląda, jak oni tak na siebie nachodzą. O Jezu. Yy, nieważne, nie było tego. Mm. No, pierwsza fala jest prosta, tak mówię. Mógłbym teraz coś za ten czas, kurczę, naszykować, jakiś, nie wiem, spis talentów, o którym już zacząłem. Ale planuję zrobić o tym osobny odcinek, że powiedzmy, jaki talent jest dobry do jakiego herosa, yy, czy się opłaca upgrade'ować tam na poziomy osiem do dziesięciu, co te talenty właściwie robią, na jakich trybach gry są przydatne, wiecie, o co chodzi. Bo jak zaczynałem, sam byłem ciekawy takich rzeczy, ale jak zaczynałem grać w Castle Clash, to nie było czegoś takiego jak filmy na YouTubie z tej gry. Jak zaczynałem, to najlepszym herosem, jaki był, to był Ninja? Ninja. Tak mniej więcej dwa tygodnie albo trzy po tym, jak zacząłem, do, dodali Thunder Goda. Także gram bardzo długo. Było wtedy chyba sześciu legendarnych? Sześciu legendarnych. No, łącznie ze Spirit Mage'em, nie? Bo Spirit Mage wtedy też był O P. Teraz to już tak, kurczę, trochę się. Ale do niektórych trybów i tak jest przydatny. Do tych nowszych dungeonów wiem, że daje radę. Bo atakuje chyba skillem, ile tam, do jedenastu? Czegoś tak? Targetów? Randomowych? Nie wiem, szczerze mówiąc, ile. Nigdy go nie miałem, bo jestem w stu procent free to play, nawet na moim mainie. Gdzie co prawda nie gram jakoś bardzo długo, bo... Mm, tak na mainie, bo ja miałem chyba za cztery mainy. I tak jakoś ciągle zapominałem hasło, z hasła do maili moich, na których grałem, do tych kont. I w końcu się tak robiło, że powiedzmy maszyna, urządzenie, na którym grałem, szło do naprawy, bo się na przykład szybka zbiła albo coś takiego, odsyłałem na gwarancję i... I kurde, odinstalowali wszystko. Odinstalowali, no dokładnie. Yy, całką, całkowitą defragmentację robili. I się wyciszam. Tak, wpuściłem psa. To będzie piszczała, ja się mogę założyć. Ona coś chce.
Ja nic jej nie dam. No dobra, B cztery, już widzę, że ktoś mi zginął. Kto dokładnie? Inżynier. No to jest tak... W sumie szkoda. Ale jeśli będzie jakiś lepszy spawn, to... Czemu by miało się nie udać solid spawn? No to... Tak powiedzmy, że... Że okej. O kurde, teraz właśnie ten Town Hall przeszkadza, bo mówiłem o tym też w poprzednim odcinku, którego nie wrzuciłem, że są budynki takie jak Town Hall, czy już mówiłem o tym? Nie wiem, najwyżej się powtórzę. E, są budynki takie jak Town Hall, jak Training Center, jak e, Relic Hall, który gdzieś tam sobie kiedyś stał. E, same podstawki Hero Base'y, e, które są jakby... nie dają trwałego fokusa e, od enemy. Co to znaczy, że przeciwnik, który się sfokusuje na takim budynku, dostanie obrażenia od jakiegoś herosa, minionka, bądź też yy, wieży chyba. Yy, fokusuje się na celu, od którego dostał obrażenia. Tak więc jeśli dinozaur leci pierwszy, sfokusowany na Town Hall i zaatakuje go jakiś heros, od razu fokus na herosa. Także to jest takie trochę nieprzyjemne. Wiecie co, dlatego może z tego powodu, dlatego z tego powodu, no... Polska trudno być. Mm, zmienię trochę ustawienie bazy. To myślę, że może się udać, ale też nie musi. Pies mi szaleje po pokoju, przepraszam za to. Ym, to będzie szybkie przemalowanie, myślę. Tylko co by teraz zrobić? No zróbmy tak. Tu. I wezmę ten hall, walnę tu. W sumie nie musiałem tych herosów wystawiać nawet. Ale niech będzie. Zachciałem się trąbić, kuźwa, wesele. Konformizm. <laughs> Pies, kuźwa, mi robi rozpierdziel w pokoju. Uwielbiam. Słyszycie to, nie? Capri, skończę nagrywać, będę się z tobą bawił, okej? Ale daj mi skończyć. Dobra, wyciszam się na chwilę. Okej, miałbym program do nagrywania, znaczy do renderingu i tak dalej, to bym kurczę mógł cięcie tu zrobić. A tak, bo do nagrywania używam programu Action, to jest chyba Action. I tu właśnie nie wiem, czy da się robić cięcia. Dlatego to trochę się. Pod tym względem. Chyba że się da, no to mi ewentualnie tam napiszcie, jeśli ktoś ogląda, będzie oglądał z tych <laughs> dziesięciu osób, którzy się akurat znają na tym programie. Także prosiłbym o wskazówki. Przy okazji tak, no na pewno piszcie kurczę w komentarzach, co mógłbym zmienić, nie? Piszcie na pewno, co wam się podoba, co wam się nie podoba.
No to będzie trudne. Chociaż nie. W ogóle się baza sprawdza. Teraz zrobię na szybko przemeblowanie i widzę, że jest ok. Fajnie, że oni idą naokoło tego... tego cypla, co tu wystaje. Wtedy mamy na pewno dalszą drogę do celu, na, który, na której są akurat sfokusowani. To jest całkiem dobre. Ja widzę, że ta wieża w ogóle zdaje egzamin, rzeczywiście. Bo jeszcze nie ma żadnych herosów latających, znaczy herosów, yy, przeciwników latających. Bo oni są akurat bardzo wnerwiający. Powiedzmy, nieważne jak masz mury, oni po prostu lecą, jeb, jeb, jeb i rozpieprzają wieżę. I tyle. Znaczy wieże nie, nie zawsze, zależy co tam jest wysunięte. Chyba że te latające helikoptery, nie wiem jak to nazwać. Coś tam, nie wiem jak to się nazywa, szczerze. O kurde, to jest złe, to jest niedobre. Ale zobaczmy jak się uda. W sumie enty poszły na wieżę. To z jednej strony dobrze, z drugiej tragicznie. Chociaż, chociaż, chociaż... Kurde, straciłem kogoś. Executionera. Niedobrze. Ale Tryton, Tryton jest załadowany i najgorszy spawn jaki mógł być. A było tak blisko. Było blisko. Niestety. No to jeszcze raz. Mamy dwie próby. Najwyżej materiał się znowu będzie, kurczę, przerzucał dziesięć godzin, dobre. I to nie żartuję, kurde. Ja mam kiedyś zrobić screena i wkleję. Znowu pies. A teraz pierdolę, nie wstaję. By się dało, to bym cięcia robił, ale się nie da. Chyba że bo ja się nastawiłem na nagrywanie jakiegoś tam obszaru wyznaczonego, być może gdzieś mam opcję, która daje mi możliwość cięć. Nie, niestety nie. Bo tak, Castle Clash ja kurczę muszę nagrywać poprzez nagrywanie zaznaczonego obszaru. W sensie, że robi się taka ramka na monitorze i to, co jest w tej ramce, mogę sobie nagrywać. Wiecie o co chodzi, mam nadzieję. Yy, dlaczego to jest lepsze? Bo ta myszka nie lata jak sama chce. Tylko tak jak mniej więcej jak ja ją prowadzę. Chociaż chyba tak było ostatnio. Noż cholera jasna. Zaraz kurwa zabiję tego psa. Nagrywam! No kurwa, do psa będę mówił, że nagrywam, jak on nie rozumie. No głupia nie jest, ona wszystko rozumie. Chyba. W ogóle te enty jakoś nie mają dużo H P, kurczę, jak engineer je na skilla bierze, to jest już całkiem, całkiem okej. Chyba że engineer ma takiego skilla, bo on zadaje chyba sto pięćdziesiąt procent obrażeń. No, na drugim poziomie tak. Na pierwszym sto dziesięć, na drugim sto pięćdziesiąt, później chyba sto siedemdziesiąt, później sto dziewięćdziesiąt, jakoś tak.
Dobra, jak to będzie teraz? Rozwalam ten ten? Gold Wallet? Chyba nie. Chociaż teraz się herosi dostali. E, easy. Jaka szkoda, że kurczę Tryton ciągle ma mm, mało energii na, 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 kurde, na następne fale. To jest trochę problematyczne. Wolałbym, jakby tak miał na maksa, nie? Albo w ogóle pięć na pięć Revitalize. To by było fajne. I tak pierwsza fala, jeb, nie ma nikogo. Spoko było. Tutaj, no tak bym trochę powiedział średnio. Bardzo średnio. Zostały, zostało trzech herosów. No, zginęły mi dwie ordyna-, ordynaryjki, czyli dwóch zielonych, także jest jeszcze w miarę. No dobra, B cztery. Nie wiem, czy to jest wykonalne trz-, z trzema herosami. Ale może. Bez healera, to tam można spróbować. Teraz dobry fokus jest. Trzeba to wykorzystać. Albo niech oni to wykorzystają. No okej. Execution raczej dużo nie zrobi. Liczę znowu na Trytona, ale chyba nie ma na co liczyć. Tak, umiesz liczyć, licz na siebie. Stała zasada, no niestety. Chociaż, chociaż enty? Nie, to i tak się nie uda. Jeszcze Tryton walnął na koniec. Super, nie no, świetnie, cudownie. No jak? I kurczę, teraz nagle dobry spawn, nie? Jakbym miał wszystkich herosów i tą wieżę tu, to by mi się udało. Ale niestety, musieli kurna zginąć. Dobra, ostatni raz. Jeśli teraz się nie uda, no to będę próbował jutro. Albo pojutrze. Nie wiem, ewentualnie za po odcinku będę robił. Chyba że musiałbym poczekać na mm, druida, bo to jest też wielce prawdopodobne. To jest dwadzieścia jeden dni logowania się, ale jednak ten druid coś tam daje. Coś tam, no kurde, dużo daje. Raczej go za Angela wymienił, ewentualnie za Werewolfa. Tak też można. I chyba tak będzie lepszym pomysłem. Dobra, B jeden. Okej. Hill Giant też walnął w Hero Base'a, a nie w jakąś wieżę. To jest dobrze. Właśnie Hill Giant y, działa tak, że atakuje skillem jeden cel. Po prostu jeden cel, nieważne czy to budynek, czy to jakiś heros, czy jakiś minionek. Zadając jakieś tam poważniejsze obrażenia. Bo Hill Giant zadaje właśnie całkiem, całkiem ładne. To muszę przyznać. Heros raczej na takich rangach, rangach, kurde, na takim poziomie Mighta i na, w takiej sytuacji, jakiej ja jestem, to raczej jest Heros pod arenę.
Bo jednak jeśli się trafi na open line'a, to on bardzo łatwo potrafi zabić jakiegoś przeciwnego herosa. No jednak może powinienem, kurczę, tą wieżę jakąś inną wybrać. Właśnie, Magic Towery, mówię o tej, tej co ja wziąłem, Arrow Tower. Miałem jeszcze do wyboru oczywiście kilka innych. I najgorszym wyborem na razie jest chyba rzeczywiście Magic Tower. On się tak raczej średnio przyda. On jest bardzo dobry na następny H B M, powiedzmy takie od R do, do tych, co tam jest ostatni. To jest chyba A E, jakoś tak. Mm, ponieważ Magic Tower, ym, jak się da do garnizonu niebieskich herosów, wtedy Magic Tower potrafi stunować przeciwników, czyli ogłuszać. To jest naprawdę bardzo fajna opcja. Wiem, że często <laughs> używam tego wyrażenia, ale wybaczcie za to. Jeszcze nie mam takiego nawyku, żeby tego nie używać. Ym, Arrow Tower jest, no, dobry, tak? Bo tak jak mówię, ma sporo H P. To jest plus. Czy ja to uważam za plus? Yy, ale chyba jednak Cannon, Cannon Tower na razie byłby najlepszy. Ponieważ Cannon, Cannon Tower to jest taki moździerz, jakby nie było. Po prostu walnie i zadaje na tym obszarze jakiś tam area damage. Czyli jakby walnął tak centralnie w te minionki, to by wszystkie rozwalił. I zrobiłby to, co Tryton nie potrafi. Albo potrafi, ale mu się nie chce. Także to by było chyba nawet lepsze. Chociaż z drugiej strony tamte wieże mają mało życia, nie? To jest pięć tysięcy mniej niż to. Bo szybko padły. Nie wiem, ewentualnie następnym razem spróbuję z jakąś inną. I teraz jak będę miał jakiś dobry spawn, może się uda. No powiedzmy, że jest ok. Wolałbym jednak ten tutaj, w tym rogu, ale jeśli to mi dają, niech będzie. Okej. Dinozaur jest sfokusowany na wieżę i to jest jednak stały fokus. Nie zmieni zdania, mam nadzieję. Chociaż kurczę. No dojechali go po prostu pięknie, nie? Ale dobra, Tryton, Tryton, gdzie jesteś? Ładnie. I kurwa. <laughs> Blisko było. Kurde, blisko było. Bardzo blisko. No dobra, niestety, nie tym razem. E, ale tak, jeszcze tego nie powiedziałem. E, tu są te garnizony. Możemy dać na przykład zielonego herosa, tylko to pięćdziesiąt na pierwszy poziom, tych poziomów jest siedem. E, to daje dłuższy zasięg, to daje więcej punktów życia tej wieży. I widzę, że obrażenia też e, zwiększa. Ciekawe. E, a to daje większe, zwiększone obrażenia zadawane bohaterom wrogim. I całkiem fajnie. No i to w sumie tyle. No możemy sobie tą wieżę zmienić w każdym momencie. I ulepszyć się do piętnastego chyba poziomu.
No więc dobra. Z tego miejsca już się z wami żegnam. Mam nadzieję, że wyszedł krótszy odcinek, bo nie mam tu żadnego licznika. Ani stopera sobie nie nastawiłem. Yy, tak więc to. Lajkujcie, hejtujcie, bo taką opcję też macie. Yy, żegnam się z wami do następnego odcinka. Siema.